Witam wszystkich bardzo serdecznie <clears throat> w takim filmiku informacyjnym i zapewne część z Was już się domyśla, w jakim celu kręcę ten filmik. A więc otóż w takim celu, żeby sobie wyjaśnić kilka kwestii, bo już się nawet zaczęły pod moim ostatnim filmikiem z NFS-a pojawiać komentarze, kiedy następny odcinek, a w zasadzie to jeden i nie pamiętam, kto był autorem tego komentarza, nieważne. To nie jest tematem tego filmiku, a więc jak wiecie, nie było mojego <clears throat> odcinka od bodajże, nowego odcinka nie było od 10 stycznia, czyli to będą jakieś już no, ponad 2 tygodnie. I ja chciałbym wyjaśnić właśnie powód, dla którego jest taki stan rzeczy. <clears throat> A więc powodem jest to, że po prostu na studiach gonią mi już sesja nadchodzi, a ja muszę jeszcze laboratoria pozaliczać, ćwiczenia i to jest naprawdę dużo z tym jest, to naprawdę zżera dużo czasu i odpada oczywiście, żebym coś w tym czasie dla was nagrał. Po prostu trudno, ciężko z czasem, żeby wygospodarować coś. No ale co zrobisz? No nic nie zrobisz. No sorry, no, że tak mówię, ale taka jest prawda, że na chwilę obecną nie jestem w stanie nic z tym zrobić i nowe odcinki pojawią się najprawdopodobniej po sesji, jeśli przeżyję to. <clears throat> Tak, i... Ale <clears throat> no nie załamywać się, co najważniejsze, no. Jest dużo lepszych moim zdaniem nawet youtuberów ode mnie, więc ja odsyłam was do nich na czas mojej nieobecności, żebyście się zapoznali z twórczością innych, a najlepiej, jeżeli macie dostęp do moich subskrybowanych, do subskrybowanych przeze mnie, <clears throat> nie wiem, bo YouTube coś zaczyna, bo YouTube coś po prostu chrzani cały czas, znaczy się Google coś chrzanią w tym YouTubie i teraz nie wiem właśnie, czy jest podgląd na subskrybowanych, czy nie. Dobra, mniejsza o to, no. W każdym razie, nowy, znaczy się, bo, no, NFS będzie kontynuowany po sesji, czyli to będzie gdzieś chyba w połowie lutego. Chyba właśnie coś takiego. Może trochę wcześniej, jak będę już większość egzaminów będę miał pozdawanych.
<clears throat> Tak, i co jeszcze chciałem powiedzieć? Ale oczywiście nie bójcie się, będziecie mieli coś na moim kanale, co wynagrodzi, mam nadzieję, chociaż w połowie brak NFS-a. Mam nadzieję, że przy tych materiałach będziecie się bawić tak samo dobrze, jak ja podczas kręcenia ich. Ale to by było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Tak więc mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.